Parkowanie na trawniku jest surowo zabronione. Z uwagi na to, że jest to teren nieprzeznaczony do parkowania pojazdów, przeważnie bywa tak, że czy to przy chodnikach, czy przy jezdni mamy trawnik. Jeżeli na tym trawniku pojazd zaparkuje, w tym momencie jest to sprawca wykroczenia i może być pociągnięty nawet do odpowiedzialności, jeżeli chodzi tutaj o naprawę takiego trawnika, bo takie sytuacje też się zdarzają. Mówimy tu w tym momencie na przykład o zdewastowaniu takiego trawnika, na przykład na terenie spółdzielni mieszkaniowej, gdzie taka spółdzielnia mieszkaniowa może na drodze sądowej też wytoczyć proces właśnie takiemu kierującemu.
Nie ma już trawnika, jest błoto, bo kierowcy wcześniej rozjeździli, czy też po budowie drogi jeszcze ten trawnik nie wyrósł. Nie ma zielonego, możemy parkować?
Jeżeli mówimy tutaj o rozjeżdżonym trawniku albo o takim, który jest przysypany śniegiem, przepis też zabrania nam parkowania w tym miejscu, czyli mówi wyraźnie i jasno, nie powinniśmy na tym miejscu parkować.
Jaki jest mandat i czy są punkty karne za tego typu wykroczenia?
Kara grzywny za parkowanie właśnie na trawniku i w tym momencie za, no można powiedzieć, zdewastowanie tego trawnika pojazdem może wynosić nawet do tysiąca złotych.
Mamy trawnik, dookoła trawnika bardzo często jest chodnik. Kiedy i w jakich sytuacjach, miejscach można parkować na chodniku?
Sprawa jest prosta. Z uwagi na to, że odnosimy się tutaj do prostego przepisu, który mówi nam, że jeżeli żadne znaki zakazu postoju czy też zatrzymania w tym momencie nie są zamontowane, nie są ustawione i ten chodnik jest na tyle szeroki, aby nasze auto się zmieściło, to mówimy tutaj o tym, że to parkowanie jest dozwolone. Ale pamiętajmy o jednej podstawowej rzeczy. Nie tylko znaki, ale przede wszystkim musimy zachować te minimum półtora metra na to, aby temu pieszemu nie utrudnić ruchu właśnie na tym chodniku.
I nie parkujemy przed przejściem dla pieszych, przed skrzyżowaniem, bo takie rzeczy często też są widoczne na kieleckich ulicach. Półtora metra zostawiam dla pieszych, a stoję tuż obok przejścia dla pieszych.
No i w tym momencie przepis też weryfikuje taką sytuację z uwagi na to, że jeżeli chodzi o parkowanie przed przejściem dla pieszych, czy też przed skrzyżowaniem, musimy zająć tą odpowiednią odległość. I w tym momencie są to odległości od dziesięciu metrów wzwyż. Czyli, szanowni państwo, to, że zaparkowaliśmy na chodniku, to jeszcze musimy zwrócić uwagę na to, czy na przykład pieszy wychodzący za stojącego naszego pojazdu nie wychodzi bezpośrednio pod nadjeżdżający pojazd, ponieważ ten pojazd, który omija nasz zaparkowane auto, musi kierujący zauważyć tego pieszego, który wychodzi na przejście.
Omówiliśmy kwestię parkowania na trawniku, nie wolno, nawet jeśli jest to błoto. Omówiliśmy kwestię parkowania na chodniku. A czy można jeździć samochodem po chodniku? Oczywiście nie mówimy wszerz, tylko wzdłuż.
To kolejny przepis, który mówi nam wyraźnie, że jazda wzdłuż po chodniku jest surowo zabroniona. Jeżeli chodzi o przekraczanie chodnika, tak owszem, na przykład wyjeżdżając z naszej posesji, czy dojeżdżając do posesji, możemy przez ten chodnik przejechać, ale nigdy nie jeździmy wzdłuż po chodniku ani przejściu dla pieszych.
Nawet jeśli chcemy osobę niepełnosprawną pod klatkę schodową podwieźć, tak żeby nie musiała iść. Albo mamy ciężkie meble, to też nie możemy podjechać pod klatkę schodową, żeby te rzeczy wynieść, wyjąć z bagażnika?
Jeżeli mówimy na przykład o takiej sytuacji jak remont budynku, to jeżeli chcemy korzystać z tego chodnika, no to Od administratora tego budynku musimy uzyskać zgodę. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, to w tym momencie przepis nie zwalnia nas z tego, żebyśmy mogli wzdłuż po tym chodniku jeździć.
A kara za to jest jaka?
Jazda wzdłuż po chodniku może wiązać się z grzywną nawet do tysiąca pięciuset złotych, jeżeli chodzi o mandat karny. Punkty karne to liczba ośmiu.